dziesięć sekretnych grup na świecie od kanał Top dziesięć Wszystkiego. To jest kanał, który zawsze, że tak powiem, ratuje nudę. Powinniście dać mu subskrypcję, jak tego jeszcze nie zrobiliście. A ty dasz? Na swoim, y, na swoim y, oficjalnym koncie mam suba, ale tutaj też dam. Ja wam powiem tak, ogólnie, yy, kiedyś miałem taką, taką fazę, to jak już mówiłem o sekretnych grupach, kiedyś miałem taką fazę, że strasznie dużo czytałem o Illuminati. Ogólnie o Illuminati, o, o, o tych wszystkich rzeczach. I powiem wam szczerze, że tak się zagłębiłem w ten temat i w ogóle te jakieś wszystkie takie teorie spiskowe i tak dalej. Nie mogłem spać. Serio, no po prostu hańciło mnie to w nocy, hańciło mnie to w nocy, stary, jakieś p***ne rzeczy i e, nie mogłem zasnąć, nie? Naprawdę. E, tam, bo tam są takie różne, wiecie, są też jakieś takie teorie spiskowe z jakimiś reptylianami, jakieś, wiecie, takie rzeczy i są takie filmy dziwne, creepy, utrzymane w takiej dziwnej atmosferze i, i stary, im głębiej kopiesz, tym, stary, jest gorzej, bo zaczynasz odkrywać, stary, nie wiem, no ja na przykład mam schizę, jak, jak wyświetla mi się, nie wiem, jakieś zdjęcie jakieś satanistyczne na przykład, nie? I nie wiem, i jest jakaś muzyczka dziwna i to zdjęcie jakoś tak przybliża, no to ryjebanie strasznie po jakimś czasie, nie? Jakieś takie dziwne rzeczy, dobra, sprawdźmy. A wy chcecie, żeby on w horrory grał? No ta, no ja się szybko schizuję z takimi rzeczami, nienawidzę takich rzeczy. Już, już teraz ten, kiedyś odkryłem te karty Illuminati i później kminiłem, że większość kart się zgadza z tym, co się zdarzyło w ogóle. No, ciężki temat, nie? Ciężki temat, stary, no jakieś tam posrane rzeczy, nie?
dziesięć. Bohemian Grove. To prywatny klub, który znajduje się na powierzchni liczącej ponad tysiąc hektarów.
Co to jest? Czy to jest y, ten y, były prezydent?
Leży na północy stanu Kalifornia, sto dwadzieścia kilometrów od San Francisco, nieopodal miejscowości Santa Rosa.
Czy mi się wy wydawało? Tak wygląda.
Pod koniec lipca zjeżdżają się do niego znane osobistości i według teorii odbywają się tam różnego rodzaju.
Co to jest? Reagan to chyba był, nie? Czy nie? Tutaj. Tak mi się wydaje. Dobra. Nie, no i, no i, no i, no i to jest dla mnie pojebane na przykład, stary. No, no, no patrzysz na ten obraz i człowieku, to jest popierdolone. Tak szczerze. Jakiś kurwa ogień, człowieku, monument. Kurwa. Tu jakiś kurwa biskup, co jest grane? To jest ta, to jest ta, to jest ta znana mafia Twitcha, no. Te spotkania tak właśnie wyglądają.
Lista gości jest naprawdę imponująca. Wśród bardziej znanych nazwisk pojawiają się prezydenci Theodore Roosevelt, Richard Nixon, Herbert Hoover, George W. Bush, magnat przemysłowy Leonard Firestone,
Nie, no jak ja coś takiego słucham, ja mam dreszcze, nie? Ja mam normalnie gęsią skórkę, stary. Ja nienawidzę takich rzeczy. Bo ja sobie w, zaraz wkręcam, stary, że, że, że to musi być prawda, nie? I że, stary, na pewno tak jest, człowieku. Ja nienawidzę takich rzeczy, człowieku. Ja jak słyszę jakieś takie rzeczy taj, jakieś takie utajnione, jakieś, nie wiem, które nie miały być coś tam, to mnie to przeraża, ja nie wiem, stary.
były prezydent Światowego Banku Alden Kausen, sekretarz stanu Warren Christopher, administrator rządu federalnego Michael P.
Dobra, nie, no to jest...
Stone, a oprócz tego śmietanka towarzyska
Nie, no nawet Michael Piston, nie? Ja pierdolę.
w postaci poetów, malarzy, artystów, aktorów, śpiewaków i wielu innych powszechnie
Ciekawe, czy jest tam Kanye West.
O M G, stinky cheese, yikes!
znanych i cenionych celebrytów.
dziewięć. Grupa Bilderberg. Jest to międzynarodowe stowarzyszenie osób ze świata polityki i gospodarki organizujące coroczne spotkania, do których zapraszanych jest od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu osób złożonych z najwyższej rangi polityków, premierów, ministrów, przedstawicieli monarchii, członków zarządów wielkich instytucji międzynarodowych,
A. O kurwa, Tusk tu jest! Co jest kurwa? Dopiero teraz zauważyłem! Ej, bez kitu! Ej, w ogóle nie zauważyłem go, stary! Yo! What the fuck? What a shit? Ja taką samą reakcję miałem? Ty, ale on wygląda, jakby był wklejony. A nie, po prostu ma włoski takie pewnie tutaj i światło mu pada i wygląda, jakby był wklejony, ale nie jest pewnie wklejony. No i znowu wszystko wina Tuska, no. Tyle. <laughs>
znaczących fundacji
Nie no, Polak za granicą! Dobrze, Polska górą.
banków i korporacji o globalnym zasięgu i wpływie. Podczas spotkań za zamkniętymi drzwiami omawiane są na
Ha, takimi autami przyjeżdżają? To mogliby już tą grupę rozwiązać, nie? Bo wstyd. Ja pierdolę. Przesada, to pewnie... Pewnie Tusk przyjechał, kurwa.
Komitet każdego roku wybiera uczestników, których zaprasza na spotkanie. Spotkania są organizowane w państwach.
Ja na przykład patrzę na to, nie? Ja jestem w stanie uwierzyć, że oni tak się spotykają i mają takie kasztanowe maski na sobie, kurwa. I gadają, stary, o planach na przejęcie kontroli, kurwa, nad ludźmi. No i mnie to na przykład przeraża, nie? Bo wiesz, nam to się wydaje, stary, że to beka beką, stary, ale oni tam na pewno odpierdalają jakieś rzeczy, nie? Mówię wam. <laughs> Team X to jest. To jest, kurwa, Team X nowy. No i dlaczego ja nie dostałem zaproszenia? Nie rozumiem. Jako, kurwa, imperator Głupczyc, liczącej się, kurwa, że tak powiem, grupy. Nie rozumiem tego, naprawdę.
Zakon Krzyżacki.
O kurwa.
Współczesny zakon składa się z czterech gałęzi: braci zakonnych, kapłanów ojców i niekapłanów składających śluby zakonne, księży oblatów, księży nieskładających ślubów, sióstr zakonnych składających śluby zakonne oraz familiares, czyli przynależących do zakonu osób świeckich i duchownych diecezjalnych.
Nie, no ktoś napisał ekipa. A gdzie asasyni? <laughs> Nie ma asasynów.
Najbardziej zasłużeni familiarzy należą do grupy rycerzy honorowych, byli nimi
Nie no, familiarze, stary, oni się nazywają, rozumiesz? Familiarze, stary. Uczestnicy familiady, kurwa. Yy, psychofani familiady, kurwa, familiarze. Rozumiesz to? Ja pierdolę, taka nazwa, nie?
siedem. Kobiece wolnomularstwo.
Ej, dobra, wolnomurarstwo, masoni, to już jest, stary, zaczyna się Illuminati, nie? Kurwa, to już się zaczyna schiza moja.
Wolnomularstwo, masoneria bądź sztuka królewska jest to międzynarodowy ruch społeczny mający na celu duchowe doskonalenie człowieka i braterstwa ludzi różnych religii,
Nie, znowu będę słyszał o tym oświeceniu, ludzie oświeceni, kurwa, no zaraz mi popierdoli, nie? Ja pierdolę, wracają wszystkie, kurwa, stare z Izy, nie?
narodowości i poglądów. Ruch ten
Dobra, ale te baby akurat nic mi by nie zrobiły, bo jestem szybszy. Jakby ona coś mi chciała zrobić, krzywdę, porwać, to mi spierdolił akurat szybko. Więc luz. Yy, gorzej, kurwa, jakby przyszli po mnie masoni już z innej, kurwa, tego, nie?
Masoneria to także zespół bractw o charakterze dyskretnym. Wolnomularstwo słynie z legend i
Stary, Nie, no nie powiesz mi, że ta baba nie wygląda jak zrobi, jakby zrobiła coś złego. To nie wygląda, stary, jak taka babcia, miła babcia, co ci zrobi stary kompot. Tylko wygląda, człowieku, jakby zrobiła coś złego, nie? No serio, stary. Królowa Elżbieta? Co ty gadasz? To imperator? To jest kurwa Sith, Sith Lord, kurwa.
Aż do osiemnastego wieku loże masońskie nie przyjmowały kobiet.
No kurwo głupia.
Obecnie w Polsce funkcjonuje kilka takich, w których zasiadają tylko i wyłącznie kobiety. Co ciekawe, to
Ja pierdolę, dobra, przepraszam, wy, wycofuję te słowa.
właśnie głównie Polska obok Francji miała największy wpływ na rewolucję obyczajową w masonerii.
O M G, stinky cheese, yikes.
W kilku krajach utworzono narodowe wielkie loże. W Szwajcarii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, w Belgii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, w Portugalii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym.
Przepraszam. Ja jebie, co tam robi moja babcia. No słuchaj, tworzy kurwa...
W dwa tysiące piątym roku powstała Gran Logia Feminina de Espada, Wielka Loża Kobiet sześć, Cicada trzy trzy zero jeden.
Tworzy kurwa spiski. O! To akurat jest dojebane. Nie wiem czy, nie, nie wiem czy kojarzycie, nie wiem czy to kojarzycie, że oni y, robili tak co ileś tam lat, coś takiego, że y, puszczali jakąś tajną wiadomość i ludzie, żeby się dostać dalej, musieli rozwiązywać jakieś zagadki kurwa pojebane. I gdzieś tam zazwyczaj jak ktoś dochodził do końca, to ślad po nim zanikał. I nie wiadomo jak to się skończyło, nie? I jakby największe mózgi na świecie rozwiązywały te zagadki. I to jest pojebane, bo to normalnie w Polsce też były, nie? Te takie wskazówki i tak dalej.
Jest to tajemnicza organizacja, o której po raz pierwszy usłyszano czwartego stycznia dwa tysiące dwunastego roku poprzez umieszczonego przez nią na portalu four chan obrazka z tajemniczą wiadomością.
O! O, w Polsce! Jubiler! Ta.
Witajcie, szukamy wysoce inteligentnych jednostek, aby je
Ja mam, ja mam cza-, ja, ja mam gęsią skórkę. Jak, jak, ja o tym, dobra, to ja jestem popierdolony, nie? <laughs> Jestem foliarzem, stary.
znaleźć, stworzyliśmy specjalny test. W tym obrazie została ukryta wiadomość. Znajdź ją, a trafisz na drogę, która w końcu skieruje cię do nas. Nie możemy się doczekać spotkania z tymi kilkoma, którzy przebędą całą tą drogę. Powodzenia! Różokrzyżowcy. Różokrzyżowcy swoje działania
Nie, no, nie, no patrz na to zdjęcie, stary. To to jak z horroru jakiegoś. Dobra, to jest popierdolone, stare zdjęcie, nie? Co to kurwa jest? Jakiś taki niepokój czuję, jak na to patrzę. <laughs> Dzinold tam stoi. Kurwa, bez kitu. Dawid Rzeźnik, co ty robisz, stary? Baczer przyszedł po ciebie we śnie, człowieku.
z tysiąc sześćset czternastego roku pochodzi manifest Fama Fraternitatis, a w tysiąc
Jezu, przestań jakieś rzucać czary, kurwa. Ja się boję takich rzeczy. <laughs>
sześćset piętnastym roku ukazał się drugi podobny tekst. W tych manifestach tajemnicze
Co to jest? Takim czymś się spotykali? Dobra, to jest popierdolone, stary. Yo, ej. To wygląda jak stary jakiś questline, kurwa, z Assassina. Yy, Odyseja.
cztery. Ordo Templi Orientis.
Dobra, stary.
W skrócie O T O jest to międzynarodowa organizacja religijno-zakonna o charakterze paramasońskim. Struktura O T O, podobnie jak wolnej masonerii oraz starożytnych szkół misteriów, opiera się na szczegółowym ciągu inicjacji na poszczególne stopnie. W trakcie inicjacji O T O wykorzystuje
To tak jak w Y F L, stary. <laughs> Ojo! To tak jak w Y F L, u nas też są stopnie inicjacji. Najpierw jesteś Y F, najpierw jesteś kurwa nikim, później jesteś Y F L Friends, a później jesteś Y F L. No i tak jak kurwa w Star Warsach Sith Lordzi musi zabić swojego, że tak powiem, zniszczyć. Nie no, nie zabić, jakby nie zabić, to jest bardziej przenośnia. Zniszczyć swojego mistrza, tak? Czyli możecie się spodziewać, że w przyszłych latach Mergani wypnie się na mnie i przejmie moją koronę po to, aby właśnie stać się liderem Y F L. Zdradzi mnie. Tak to już jest niestety. No ale jestem do tego przygotowany, tak? Detronizacja, proszę państwa, imperatora z Głubczyc. No, tak to wygląda. Myślicie, że dlaczego yy, Mergani, że tam grupuje się z Dzinoldem i, i właśnie z, z Bandurą? Właśnie. Nie wierzcie telewizji. Myśl, myśl samotnie, samemu.
alegorię i symbolikę, aby instruować kandydata co do ostatecznych misteriów
Tak, właśnie dlatego go nie ma na live'ie, dokładnie. Bo on już się przyzwyczaja do tego, że mnie nie będzie, rozumiesz? Że nie... No masakra, widzowie, naprawdę, uważajcie.
egzystencji, a co za tym idzie, asystować w odkrywaniu jego prawdziwej natury. Ze względu na wspólne korzenie wiele
Nie no, co to jest za zdjęcie, stary?
masońskich symboli, a także język jest wciąż w użyciu, jednak ich kontekst został zmieniony i pozbawiony starego znaczenia.
Boże, te zdjęcia mnie tak przerażają zawsze. One są dziwni ludzie, stary, nie? To są dziwni ludzie.
Zakon oferuje ezoteryczne instrukcje poprzez uczestnictwo w rytuałach, wsparcie w
Nie, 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 ja się nie mogę patrzeć na to, nie? Ja się nie mogę na to patrzeć, stary. To są, stary, dziwne rzeczy, nie? Są pojebane rzeczy, stary. To mnie schizuje strasznie, kurwa, nie? Naprawdę mnie to schizuje. To jest, człowieku...
Templariusze. W tysiąc sto osiemnastym roku Hugo de Payns z Szampanii i
Templariusze, stary.
jego sześciu towarzyszy złożyli pierwsze śluby ubóstwa, czystości, posłuszeństwa
Skądś ich znam, kurwa? Z Assassin's Creed.
i walki za wiarę. W czasach względnego pokoju templariusze mieli bronić bezpieczeństwa pielgrzymów na szlakach prowadzących do Ziemi Świętej. Do Polski trafili około tysiąc sto pięćdziesiątego piątego roku.
Kubak, dzięki za trzy miesiące.
Pierwszą siedzibą, tak zwaną
No jak oni wyglądają, stary.
komandorię, założyli na początku trzynastego wieku na ziemi otrzymanej od księcia śląskiego.
Oby nie znaleźli fragmentu Edenu. Racja.
W Europie szybko stali się potęgą militarną i finansową. Na
Nie no i ja mam się go bać? Człowieku, kurwa, szybka zmyłka. Kurwa. Kurwa, uppercut.
I Eza.
Dzięki papieskim przywilejom mieli własnych spowiedników i nie płacili podatków. Trudno po-
Aha! No nieźle. To tak jak Dzinold, wszystko się teraz zgadza. mister Developer. No właśnie, kurwa. No nieźle. To już się wszystko zgadza po prostu. Czy Dzinold jest templariuszem? Nie wiem. mister Templariusz? Nie mam pojęcia.
dwa. Wolnomularstwo.
Dobra, tu już się zaczyna.
Nazwa wolnomularstwa znaczy tyle co wolne murarstwo. Słowo murarz i mularz były synonimami. To drugie słowo jednak wyszło z użycia.
To już jest stary, to już jest stary, wiesz, to już jest stary, no, to już się zaczyna tutaj wysoko, nie? To są właśnie oni, oświeceni.
Początek pisanej i względnie pewnej historii wolnomularstwa wiąże się z epoką oświecenia.
Muran? Nie.
Istnieje jednak szereg wolnomularskich legend, które nadają historii wolnomularskiej romantyczności i starożytnego pochodzenia. Patronem masonerii jest Hiram Abiff, budowniczy świątyni
Nie no, ten miły pan na pewno nie ma nic złego w planach przecież, no Jezus, dziadziuś, siemanko. Tutaj drugi dziadziuś, siemanko, witam. Pogadać mo- można. Wolnomurańscy? <laughs> No. Jest go, jest dobrze. On ma naszyjnik asas asasyna? Co? Kurwa, nie wiem.
Salomona. Wolnomularstwo nie jest jedną organizacją, lecz swoistym nurtem wyznającym pewne przekonania metafizyczne oraz dążącym do zmiany człowieka i
Ja pierdolę, zlot Dzinolda. To jest Dzinold, kurwa, z, w multiversum. Multiversum się połączyło i wszystkie wersje Dzinolda, który, kurwa, jeden y, osiągnął sukces, drugi nie. Dzinold Camp. Ja pierdolę, to jest jakiś pojebane akurat, nie?
jeden. Zakon Iluminatów.
No i się zaczyna. Zobaczmy.
Iluminaci bawarscy, właściwie zakon iluminatów od łacińskiego illuminatus, oświecony, to istniejące przez krótki czas tajne stowarzyszenie mające na celu uczynienie zbędnym panowania ludzi nad ludźmi poprzez oświecenie i doskonalenie moralne. Zostało założone pierwszego maja tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku przez Adama Weishapta, filozofa i znawcę prawa kościelnego w Ingolstadt, i działało do jego zakazania w Bawarii w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym.
Kurwa.
Wiele teorii spiskowych powtarza po dziś dzień, że iluminaci przetrwali zakaz działalności i stali się wyjątkowo potężną tajną
Na sto procent, stary, przeżyli. Nie wierzę w to, że im zakazali i oni powiedzieli tak. Dobra, to chuj, to przestajemy działać.
organizacją stojącą za wieloma zjawiskami negatywnie ocenianymi. Tak więc mieli oni wpłynąć między innymi na przykład na powstanie Stanów Zjednoczonych, co jednak ze względu na sekwencję czasową jest niemożliwe.
O kurwa. No tak.
W U S A doszło w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku do prawdziwej paniki
Ty, ale w sumie na dolarze jest to oko, nie? To o co z tym chodzi? Ja nie wiem, stary, jestem zeschizowany, nie chcę tego analizować.
związanej z iluminatami.
Purytańscy duchowni odnieśli spiskowe teorie do wewnętrznej politycznej sytuacji swojego kraju. Widzieli oni w Partii Demokratyczno-Republikańskiej, a szczególnie w jej założycielu Thomasie Jeffersonie, najnowsze wcielenie iluminatów. Szczególnie popularna jest również teoria, że iluminaci posługują się tajnymi znakami i kodami oraz stosują ustalone symbole, które ujawniają ich istnienie wtajemniczonym oraz zaradnym symbolologom. Do tych symboli należy głównie tak zwane oko opatrzności umieszczone na najwyższym kamieniu niedokończonej piramidy.
Cio pierdolę. Oh. No i tyle.
Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podoba
Ale serio, nikomu nie polecam. Nikomu nie polecam wkręcać się w takie rzeczy, bo serio to jest popierdolone na dłuższą metę. I można, kurwa, se wkręcić jakiegoś babola. I nie polecam, bo ja tak miałem na przykład. I miałem schizy jakieś pojebane i w ogóle. I później, człowieku, oglądałem kompilację, jak stary gwiazdy, yy, kurwa, yy, stają się reptylianami na kamerze. Dowody i żółte napisy, stary. Nie radzę, nie, nie radzę, bo to kurwa. Bo to jest, wiecie, to jest niepotrzebne. Zamieniają się, stary, w wielkie, kurwa, tego, potężne bestie. Ty, katolik, w takie rzeczy się bawiłeś? To nie było tak, że się bawiłem, tylko chciałem się dowiedzieć, no kurwa, o co chodzi, bo każdy o tym pierdolił, no to wiesz, doedukowałem się, tak? Ale nie polecam tego.